Dziennik Ustaw Rzeczypospolitej Polskiej Warszawa, dnia dwudziestego drugiego października dwa tysiące dwudziestego piątego roku. Po tysiąc czterysta czterdzieści dwa Rozporządzenie Ministra Spraw Wewnętrznych i Administracji punkt pierwszy z dnia szesnastego października dwa tysiące dwudziestego piątego roku. W sprawie wniosku o wypłatę zryczałtowanego zwrotu kosztów dojazdu do miejscowości, w której strażak Państwowej Straży Pożarnej pełni służbę na podstawie artykułu a ustawy jedenaście ustawy z dnia dwudziestego czwartego sierpnia tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego pierwszego roku o Państwowej Straży Pożarnej Dziennik Ustaw z dwa tysiące dwudziestego piątego roku. Pozycja tysiąc trzysta dwanaście i punkt szósty zarządza się, co następuje. Paragraf punkt pierwszy rozporządzenie określa wzór i formę wniosku o wypłatę zryczałtowanego zwrotu kosztów dojazdu do miejsca myślliwości, w której strażak Państwowej Straży Pożarnej pełni służbę. Paragraf punkt drugi wzór wniosku, o którym mowa w paragraf, jest określony w załączniku do rozporządzenia. Paragraf punkt trzeci wniosek o wypłatę zryczałtowanego zwrotu kosztów dojazdu do miejscowości, w której strażak Państwowej Straży Pożarnej pełni służbę, składa się w formie pisemnej, w postaci papierowej, opatrzonej własnoręcznym podpisem albo w postaci elektronicznej opatrzonej kwalifikowanym podpisem elektronicznym, podpisem zaufanym albo podpisem osobistym. Paragraf punkt czwarty rozporządzenie wchodzi w życie z dniem następującym po dniu ogłoszenia. Minister Spraw Wewnętrznych i Administracji. Mruczek punkt pierwszy Minister Spraw Wewnętrznych i Administracji kieruje działem administracji rządowej myślnik sprawy wewnętrzne na podstawie paragraf jeden ustawy dwa punkt dwa rozporządzenia Prezesa Rady Ministrów z dnia dwudziestego piątego lipca dwa tysiące dwudziestego piątego roku. W sprawie szczegółowego zakresu działania Ministra Spraw Wewnętrznych i Administracji Dziennik Ustaw pozycja punkt dziewiąty. Dziennik Ustaw myślnik dwa myślnik P O S. tysiąc czterysta czterdzieści dwa załącznik do rozporządzenia Ministra Spraw Wewnętrznych i Administracji z dnia szesnastego października dwa tysiące dwudziestego piątego roku. Dziennik Ustaw pozycja punkt drugi wzór miejscowość i data imię imiona i nazwisko strażaka stopień służbowy strażaka stanowisko służbowe strażaka jednostka organizacyjna Państwowej Straży Pożarnej, w której strażak pełni służbę miejscowość, w której strażak pełni służbę adres zamieszkania strażaka numer telefonu kontaktowego strażaka do. Punkt pierwszy wniosek o wypłatę zryczałtowanego zwrotu kosztów dojazdu do miejscowości, w której strażak Państwowej Straży Pożarnej pełni służbę na podstawie artykułu a ustawy dwa ustawy z dnia dwudziestego czwartego sierpnia tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego pierwszego roku o Państwowej Straży Pożarnej Dziennik Ustaw z dwa tysiące dwudziestego piątego roku, pozycja, spóźń, S M. Wnoszę o wypłacenie zryczałtowanego zwrotu kosztów dojazdu do miejscowości, w której pełnię służbę. Najkrótsza odległość drogą publiczną od granic administracyjnych miejscowości, w której zamieszkuję, do granic administracyjnych miejscowości, w której pełnię służbę, wynosi k. Punkt pierwszy należy wpisać przełożonego właściwego w sprawach osobowych, zgodnie z właściwością. Dziennik Ustaw myślnik trzy myślnik P O S. tysiąc czterysta czterdzieści dwa Należność należy przekazać na numer rachunku bankowego lub innego rachunku płatniczego gotówką. Numer rachunku jestem świadom myślnik ma odpowiedzialności karnej za złożenie fałszywego oświadczenia.
Akceptacja przełożonego właściwego w sprawach osobowych. Pouczenie, podpis wnioskodawcy zgodnie z artykuł a ustawy osiem ustawy z dnia dwudziestego czwartego sierpnia tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego pierwszego roku o Państwowej Straży Pożarnej należy niezwłocznie, jednak nie później niż w terminie trzydziestu dni, licząc od dnia powstania zmiany, poinformować przełożonego właściwego w sprawach osobowych o każdym zdarzeniu mającym wpływ na uprawnienia do otrzymywania zryczałtowanego zwrotu kosztów dojazdu do miejscowości, w której pełni się służbę. Niewłaściwe skreślić.